Od dziewiętnastego marca w krakowskiej hali EXPO działa tymczasowy szpital dla pacjentów chorych na COVID dziewiętnaście. To już druga tego typu placówka w Krakowie. Dzień przed oficjalnym oddaniem obiektu do użytku szpital wizytowali premier Mateusz Morawiecki, marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski, wicemarszałek Łukasz Smółka oraz wojewoda małopolski Łukasz Kmita.
Powiedziałem na odprawie z panem premierem, że to jest najlepszy dowód na to, że współpraca samorządu i administracji rządowej, administracji pana premiera przebiega w Małopolsce wzorowo, bo zorganizowanie takiego dużego przedsięwzięcia w halach Expo nie było łatwym, ale jak się okazuje, jeżeli wszyscy współpracują zgodnie w jednym kierunku, to wytwarza się jednak duża synergia i dużo łatwiej jest po prostu tego rodzaju obiekty zagospodarować i zorganizować, chociażby w tym wypadku szpital tymczasowy.
Nadzór nad obiektem prowadzi kadra Szpitala Specjalistycznego imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie.
Dzięki dużemu zaangażowaniu wszystkich służb ratunkowych, ale przede wszystkim dużemu zaangażowaniu personelu szpitala Rydygiera, szpital Expo jest gotowy na przyjęcie pierwszych pacjentów. Izba przyjęć, łóżka, miejsca intensywnej terapii, ale przede wszystkim duży zapas tlenu, ponad dwadzieścia sześć ton tlenu pozwoli na prowadzenie leczenia czy doprowadzenie tlenu dla pacjentów, którzy będą tego wymagali.
W obiekcie udostępnionych zostało sześćdziesiąt sześć łóżek, w tym dziesięć respiratorowych. Docelowo szpital posiada ich trzysta siedemdziesiąt pięć, z czego dwadzieścia to łóżka intensywnej terapii.
Każde łóżko jest zaopatrzone w gniazdo tlenowe, więc jeżeli będzie potrzeba podania tlenu, jest taka możliwość na każdym z tych trzystu siedemdziesięciu pięciu łóżek. Jest olbrzymia instalacja, zbiornik, e, jesteśmy w stanie to zapewnić.
Na terenie hali EXPO oprócz szpitala tymczasowego nadal będzie działał punkt szczepień dla mieszkańców Małopolski.
Pragnę podkreślić, że jest to zupełnie bezpieczny punkt, dlatego że pacjenci będą dowożeni karetkami zupełnie inną drogą i z drugiej części budynku hali Expo. Punkt szczepień jest zupełnie osobno wydzielonym miejscem, w którym mogą bezpiecznie być szczepieni mieszkańcy Małopolski.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.